Mieliśmy całkiem niedawno Sportmastera, jakieś 2 miesiące temu. Zapraszamy swoją drogą do tego filmu. Mamy dzisiaj ze sobą Carve Mastera, czyli kolejną propozycję tekstylną od Dainese. Gdybyśmy mogli na początek te kurtki ze sobą zestawić, to znaczy która do czego bardziej służy. No i Kamilu, gdybyś mógł powiedzieć dwa słowa o tej konkretnej kurtce, czyli o Carve Masterze.
Wbrew pozorom nie są to kurteczki jakoś bardzo oddalone od siebie. To jest cały czas propozycja od Dainese lekkiej kurtki turystycznej dla tych, którzy cenią sobie właśnie niższą wagę takiej kurtki, dla tych, którzy cenią sobie, żeby sama kurtka leżała fajnie, była ekstra dopasowana, bo to nie jest taki typowy worek turystyczny, ciężka kurtka adventure'owa, tylko też kurteczka z nutą sportu, o czym choćby świadczą tutaj te wzmocnienia na barkach. Kurtka podobnie jak Sportmaster również na Goretexie, niewypinalnym Goretexie w tym przypadku. Wypinalna jest natomiast podpinka ocieplająca, którą możemy sobie wyrzucić, gdy są te cieplejsze dni, pootwierać wentylację i śmigać dalej i połykać kilometry.
Widzę, że rzeczywiście ona nie waży zbyt dużo, bo trzymasz ją cały czas na jednym palcu, więc to jest też jakiś argument. Jaka jest cena tych kurtek? Jaka to jest półka cenowa?
Półka cenowa, zbliżamy się dość mocno do 3000 zł. Jest to poniżej kwota 3000 zł, ale jest już to taki topowa kurteczka ze względu przede wszystkim na Gore-Tex w niej użyty. Sam Gore-Tex dość mocno podnosi cenę kurtki, ale też daje nam pewność na trasie, że jak nas spotkają te gorsze warunki, że naprawdę ta kurtka sobie poradzi.
Ty pewnie jesteś w stanie jeszcze coś podziałać w tym zakresie, w tej cenie. Także na pewno pytajcie o to Kamila na drugim piętrze. Myślę, że jeżeli jeździcie na przykład na Tuaregu albo na innym turystyku, to będzie to bardzo dobra propozycja.
Właśnie dla Was.
Czekamy na Was w Moto Mio. Jeżeli macie jakieś pytania o Carve Mastera, to koniecznie piszcie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał. Jak podoba Wam się nasze nagranie, to dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie albo na Zakopiance w Moto Mio. Kamil czeka na Was na drugim piętrze.